Nowa miejscóweczka. Woda, plaża. Woda, plaża. Tam się już chłop przebiera. <laughs> I ogień będzie.
Monetka!
L?
No, dwa grosze. Dwadzieścia groszy.
Czekaj.
Dwadzieścia groszy.
Idziemy zobaczyć. Coś tam znalazł. Jakaś biżuteria podobna. A na razie takie słabo, słabo na razie, ale zobaczymy, co będzie dalej.
Co?
Pierwsza biżuteria dzisiaj.
O, kurka. Proszę tu bliżej do tej kamery, żeby to było widać.
Później zrobimy zbliżenie i tak, bo to nie będzie widać chyba.
No, jeszcze, jeszcze bliżej tu. To jest, piękny kolczyczek. Serduszko.
Tak.
No, no ale jest.
Niestety nie złoty. Ale jest.
Dobra, lecimy dalej.
Jest drugi sygnał. Zaraz koło tego kolczyka co był. A, i tym razem niestety, ale... Ale zawleczka od piwa. No nic.
Co tu jest? O, proszę. Śledzik aluminiowy. No jest, dobra, lecimy dalej, bo na razie złomu, kupa złomu, nic więcej. Wyprawa Indiana Jones.
Piękna miejscówka. Ale niestety zaśmiecona. I z takiego oto dołeczka wyszło tylko coś takiego, zacisk prawdopodobnie do, do kabli. Także niestety. Do następnego.
Tyle, wracamy z ciężkich łowów. Tu trzeba się przebierać. Tyle. Żegnamy Świętokrzyskie.
Witamy Podkarpackie.
Za chwilę wbijemy się w nasze piękne podkarpackie. Tyle naszego. Na razie. Do, do następnego. <laughs>